Bywa, że pewne słowa spadają na opinię publiczną jak zimny, nagły podmuch, bolesny, zaskakujący, niosący przeczucie, że władza właśnie weszła w etap, z którego nie ma już łatwego odwrotu. Tak też poczułam, gdy wsłuchałam się w ostre komentarze wicepremiera, które przetoczyły się przez kraj jak grzmot przed burzą. Jestem Alicja, a wy trafiliście na mój kanał Alicja, Plotki Gwiazdy. Dziś opowiem wam historię, która nie dotyczy sceny czy czerwonych dywanów, lecz emocjonalnego starcia ludzi stojących na samym szczycie państwa. I zrobię to tak, jak zwykle, z perspektywy kogoś, kto próbuje zrozumieć, co naprawdę dzieje się za kulisami wielkiej polityki. Kiedy słuchałam pierwszych reakcji po wystąpieniu Krzysztofa Gawkowskiego, miałam wrażenie, że w powietrzu unosi się gęsty, ciężki dym, zapowiedź konfliktu, który dojrzewał od dawna. Ostatnie miesiące były pełne napięć, ciche sygnały o narastających pęknięciach, komentarze, które wybrzmiewały coraz odważniej, gesty, które trudno było interpretować inaczej niż jako bunt lub rozczarowanie. W tym wszystkim wyczuwałam duży niepokój związany z rolą prezydenta, jakby sam fundament współpracy między głową państwa a rządem został wystawiony na próbę. Od wielu tygodni polityczni obserwatorzy mówili o tym półgłosem, ale teraz nie dało się już udawać, że nic się nie dzieje. Słyszałam opinię, że prezydentura Karola Nawrockiego skręca w kierunku, który dla części społeczeństwa jest trudny do zaakceptowania, zbyt ostre decyzje, zbyt szybkie reakcje, zbyt mocne sygnały. A jednocześnie wciąż powracające pytanie, czy to chwilowy etap, czy zapowiedź większego przesilenia? I właśnie wtedy, wśród tego całego napięcia, pojawiły się słowa Gawkowskiego wypowiedziane w Olsztynie. Słowa, które nie były już tylko analizą polityka, lecz oceną na granicy oskarżenia. Kiedy powiedział, że 100 dni prezydentury to czas smutku i rozczarowań, poczułam, jak bardzo ta opinia rezonuje, jakby pęknięcie między pałacem a rządem nagle stało się widoczne dla wszystkich. Wicepremier nie zatrzymał się na ogólnikach. Wskazał na decyzję prezydenta, odmowę nominacji sędziowskich, zapowiedzi blokowania ustaw, zastrzeżenia wobec nominacji oficerskich i opisał je jako działania, które nie tylko utrudniają pracę rządu, ale wręcz budują obraz państwa pogrążonego w niepotrzebnym konflikcie. Jego słowa o blokowaniu rządu i kompromitowaniu Polski na arenie międzynarodowej brzmiały jak kulminacja długo skrywanej frustracji. Siedziałam wtedy z notatnikiem w dłoni, zastanawiając się, co to wszystko oznacza dla zwykłych ludzi. Bo choć politycy mówią o wielkich ideach, to napięcia władzy zawsze spadają na obywateli, na ich poczucie stabilności, bezpieczeństwa, przewidywalności. Z jednej strony ostre słowa rządu. Z drugiej stanowcza odpowiedź kancelarii prezydenta, która przypomniała o inicjatywach ustawodawczych, zawetowanych i podpisanych ustawach, powołanych generałach i sędziach. Na papierze wyglądało to jak imponująca lista działań. Ale czy liczby wystarczą, by ugasić spór, który już zdążył zapłonąć?
Największym echem odbiła się jednak inicjatywa Tani Prąd 33%. Projekt, który miał brzmieć jak obietnica ulgi dla społeczeństwa, nagle stał się częścią politycznej układanki. Jedni widzieli w nim działanie prospołeczne, inni kolejną próbę rozgrywania napiętej sytuacji. I znowu, zamiast odpowiedzi, tylko kolejne pytania. Im dłużej o tym myślę, tym wyraźniej widzę, że to dopiero początek. Jeśli pierwsze 100 dni prezydentury wywołały tak silne emocje, to co przyniosą kolejne miesiące? Czy pojawi się szansa na odbudowę współpracy, czy też konflikt będzie narastał, aż przerodzi się w coś znacznie poważniejszego? Nie znam odpowiedzi. Mogę tylko towarzyszyć wam w obserwowaniu tej historii, pełnej napięcia, emocji i decyzji, które będą kształtować przyszłość kraju. Dziękuję, że byliście ze mną. Jeśli chcecie więcej takich opowieści i analiz widzianych moimi oczami, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał i napiszcie, jak wy odbieracie to polityczne starcie. Wasz głos naprawdę się liczy.